Siemanko, tu Retro Burger. Dzisiaj gra na Atari X L X E. Gra mianowicie pod nazwą Helicopter Emergency Rescue Operation, w skrócie Heroes. H.E.R.O. Gra wydana przez Datasoft w osiemdziesiątym czwartym roku. Gra polega na tym, że musimy uwolnić chłopka z kopalni. Jesteśmy i wcielamy się w takiego ludzika z helikopterem na plecach. No i schodzimy tam na sam dół i musimy uwolnić po prostu gościa. Po drodze mamy różne przeszkadzajki, yy, yy, różne stworki, które musimy, strzelamy w ogóle z oczu takim laserkiem też. Po drodze mamy też różne bariery, podkładamy bomby, żeby przejść dalej i, i no i musimy dojść po prostu do tego chłopka i go uratować. Dobra, ja w tą grę dużo grałem za dzieciaka, także jakieś doświadczenie tam mam. No, także nie przedłużajmy, odpalmy sobie gierkę. No i joyem na dół podkładamy bombę. No a fajerem strzelamy tym laserkiem. No i pierwsze etapy są w miarę proste. Tu od razu był chłopek na dole. Tu pyk. Mamy różne drogi do wyboru. Zazwyczaj tam, gdzie jest więcej do zrobienia, jest potem prawidłowa, łatwiejsza droga. Także warto tutaj rozwalić tego nietoperza. Różne mamy właśnie tutaj latające stworki, nietoperze, za które mamy punkty oczywiście, także, także też za pozostałe bomby, dynamity i, i energię mamy punkty. O, tutaj jakieś węże jeszcze. Możemy się unosić też do góry joyem. W górę się unosimy. Niektóre te komnaty są ze zgaszonym światłem. O, zabijemy sobie węża, bo dostaniemy za niego punkty.
Pyk i jedziemy. No i etapy jest coraz tru-, są coraz, coraz trudniejsze. Ta ściana taka migająca na różowo, to ona nas zabija, więc nie możemy w nią wejść. Na początku przez moment mamy obraz całej planszy, więc o, tu tam też nie możemy wejść. No i szósty levelik. Zobaczymy, do którego dojdę. Dawno nie grałem. O, weszłem właśnie na ścianę i, i mnie zabiło. No. Tutaj się trochę bałem, bo myślałem, że będzie różowa. O, tu nie, na szczęście. No i mamy chłopka. Chłopek biedny tam leży, ledwo zipie. Jak to w kopalni. Pójdziemy sobie tu, węża zabijemy. Gierka fajna z pomysłem. Mimo swojego wieku. O, no i widzicie, tu właśnie był. To musimy iść tutaj do góry, się wrócić i lecieć tędy. No, tutaj trzeba uważać na tego pająka. Tutaj trzeba przelecieć. No i chłopka mamy tu. Ha, ha, ha. Ale coś cienko mi, panowie, idzie. Dopiero mam... Jeszcze mam tylko jedno życie. No dawno nie grałem w to. Jak ja grałem w to trzydzieści lat temu.
No i tędy do wody też nie możemy wpaść, bo nas zabije. Tu musimy... Tam musieliśmy jakoś przefrunąć. Tu mamy ostatnią bombę. Też jest fajne, że jeżeli już nie mamy w ogóle bomb, to można laserkiem rozwalać te bariery. Tędy. No właśnie. Ale dodało mi życie tam. Nie wiem, chyba za punkty dodaję. Co tutaj będzie? Tutaj tędy trzeba. Okej, tu trzeba podfrunąć. Ale bym wpadł tam. Też nie od razu działa ten helikopterek do góry. Jak dajemy do góry, to po jakimś czasie dopiero on się nam odpala, więc musimy mieć to na uwadze. No i tutaj mamy chłopka już. Przydałoby się jeszcze jedno życie, żeby nam dodało. Ale dziesiąty etap to wstydu nie ma. O, tu już te stworki szybciej nam latają. Tu wolę sobie tędy pójść, bo będzie pewnie łatwiej. O, tu mamy, mamy węża. Trzeba go strzelić. A, wąż mnie zabił. Ostatnie życie. Oj, zabiła mi bomba. No dobra, myślę, że wam się podoba gierka. Mi się podoba, fajna jest, chociaż stara. I dzięki za oglądanie tego odcinka. Pozdrawiam. Lajkujcie, subujcie. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.